Nieudany atak na pozycję lidera, szalony mecz w Szczecinie i wracająca na zwycięską ścieżkę Polonia, a do tego remis w hicie kolejki. Dużo emocji przyniosła już szesnasta kolejka drugiej ligi. Na początku tradycyjnie rozkład gier weekendu. Z drużyn z czołówki najtrudniejsze zadanie miał lider, bo podejmował czwartego Hutnika Kraków. Wicelider z Krakowa i trzecia Polonia gościły Olimpię, odpowiednio z Grudziądza i Elbląga. Zapraszamy na magazyn Betclic drugiej ligi. W Grodzisku Mazowieckim rozegrano mecz kolejki. Lider i niepokonana w lidze Pogoń gościła czwarty w tabeli Hutnik Kraków. Zaczęło się od groźnego strzału gości. Zza pola karnego uderzył Wojciech Słomka, a Dmytro Sydorenko przerzucił piłkę nad poprzeczką. Błyskawicznie odpowiedzieli gospodarze szybką akcją prawą stroną. Nikodem Niski zagrał wzdłuż bramki, a tam Mateusz Sowiński zdążył z interwencją. Za chwilę dośrodkowanie niemal z tego samego miejsca Jakuba Apolinarskiego. Tym razem głową strzelił Kamil Odolak i Hutnik uratowała poprzeczka. W osiemnastej minucie z rzutu wolnego podał Niski, a Damian Jaroń uderzył tuż obok bramki. Tym razem kontratakiem zrewanżował się Hutnik. Sowiński podał do Michała Głogowskiego, który wbiegł w pole karne, zwiódł rywala, ale strzał obronił Sydorenko. Jeszcze dobił Marcel Górski, a piłkę z linii bramkowej wybił Grzegorz Skowroński. Kolejna kontra nie obyła się już bez konsekwencji. Głogowski wygrał walkę o górną piłkę, Słomka szybko zagrał do Sowińskiego, który był sam przed bramkarzem, minął go i Hutnik jeden do zera. Jeszcze przed przerwą kolejna okazja dla gości. Znów zagrywał Słomka, w dogodnej sytuacji był Sowiński, ale tym razem Sydorenko sobie poradził. Po zmianie stron gospodarzom nie pozostało nic innego jak odrabiać straty. Pierwsza dobra okazja w pięćdziesiątej drugiej minucie zakończyła się zablokowanym strzałem Odolaka. Lepiej uderzył Igor Korczakowski, ale Dorian Frontczak zachował czujność. W sześćdziesiątej siódmej minucie Apolinarski przejął piłkę w środku pola, zagrał na prawą stronę do Jaronia, ten podał w pole karne. Pierwszy strzał Kacpra Sommerfelda Frontczak odbił, drugiego nie dał rady i było jeden do jednego. To pobudziło Hutnika. Przed szansą stanął Sowiński, jednak nie trafił w bramkę. dziesięć minut później niemal kopia tej akcji i znów pomocnik Hutnika kopnął niecelnie. W końcówce okazję miała jeszcze Pogoń. Kamil Nojszewski strzelił prosto w ręce Frontczaka i w efekcie mecz zakończył się remisem. W Szczecinie Beniaminek Świt liczył na podtrzymanie passy pięciu meczów bez porażki, zwłaszcza że grał z ostatnim zespołem drugiej ligi. Nikt jednak nie spodziewał się takiego festiwalu strzeleckiego. W piętnastej minucie akcja gości. Z prawej strony dośrodkował Kamil Nowogoński, a niepilnowany Franciszek Antkiewicz trafił głową na jeden do zera. Gospodarze wzięli się do odrabiania strat. W trzydziestej drugiej minucie z rzutu wolnego mocno uderzył Dawid Kisły i Kacper Bieszczad wolał nie łapać piłki, tylko ją wypiąstkował. Był jednak rzut rożny, a po dośrodkowaniu Dawida Korta wyrównał Krzysztof Robski.
Jeszcze przed przerwą ponownie prawą stroną zaatakowało Zagłębie. Po dośrodkowaniu Antkiewicz znów uwolnił się od opieki rywali i Zagłębie wróciło na prowadzenie. Tym razem Świt odpowiedział szybciej. W doliczonym czasie Kacper Lepczyński poradził sobie z Nowogońskim, wyłożył piłkę Szymonowi Kapeluszowi i było dwa do dwóch. Po zmianie stron Zagłębie nie rezygnowało ze sprawienia niespodzianki. Po długim podaniu z własnej połowy Rafał Remisz sfaulował w polu karnym Kacpra Terleckiego i sędzia podyktował jedenastkę. Wykorzystał ją sam poszkodowany i Zagłębie znów wygrywało. Kwadrans przed końcem Antkiewicz dostał piłkę w polu karnym, chciał zagrać i trafił w rękę Krzysztofa Janiszewskiego. Kolejna jedenastka dla gości. Terlecki znów się nie pomylił i wydawało się, że Zagłębie już nie wypuści wygranej. Tymczasem w osiemdziesiątej siódmej minucie po zagraniu Macieja Koziary piłkę ręką dotknął Mateusz Lip i Świt miał rzut karny. Z jedenastu metrów trafił Grzegorz Aftyka i gospodarze wyczuli, że jeszcze nie wszystko stracone. Dwie minuty później mieli rzut wolny z około dwudziestu metrów od bramki. Koziara pięknym strzałem doprowadził do remisu i uratował punkt Szczecinianom. Choć Resovia jest w górnej części tabeli, to nie wygrała od sześciu spotkań i mimo że grała z przedostatnią Skrą Częstochowa, trudno było wskazać ją jako zdecydowanego faworyta. Początek należał jednak do gości. Nie minęła nawet minuta, a przed szansą stanął Maciej Górski, kopnął obok bramkarza, ale piłkę sprzed linii bramkowej wybił Hubert Sadowski. Za chwilę po dośrodkowaniu z rzutu rożnego groźnie strzelił Marcin Urynowicz i ponownie Filipa Kramarza wyręczył obrońca. Po kwadransie zaatakowała też Skra. Przeprowadziła składną akcję, którą trafieniem zakończył Jakub Niedbała i gospodarze prowadzili. Resovia walczyła o wyrównanie, jednak dopiero przed przerwą poważnie zagroziła. Wtedy Gracjan Jaroch z lewej strony zbiegł do środka boiska, uderzył zza pola karnego i Kramarz z trudem obronił. Po zmianie stron gospodarze zaatakowali pierwsi. Kacper Kaczorowski podał do Mateusza Winciersza, rezerwowy Skry mocno strzelił, Jakub Tetyk odbił, Jakub Stec zgrał jeszcze piłkę do Piotra Noconia, ale dobitka była niecelna. I choć Resovia przeważała, to groźniejsza była Skra, jak choćby w sześćdziesiątej szóstej minucie, kiedy Kaczorowski świetnie uderzył, Tetyk kapitalnie zareagował, a futbolówka odbiła się jeszcze od poprzeczki. W ostatnim kwadransie jeszcze mocniej przycisnęła Resovia. Po zagraniu z własnej połowy przed szansą stanął Jaroch, strzelił obok bramkarza, ale piłkę zmierzającą do siatki wybił Nikodem Leśniak-Paduch. W osiemdziesiątej ósmej minucie podanie z rzutu wolnego wybili obrońcy Skry, ponownie dośrodkował Urynowicz, jednak Radosław Bąk z bliska główkował nad bramką i trzy punkty zostały w Częstochowie.
Po dwóch porażkach Polonia Bytom straciła pozycję lidera i jej zawodnikom nie brakowało sportowej złości. Mogli ją wyładować na jednej z najsłabszych drużyn ligi, Olimpii Elbląg. I w pierwszych minutach groźniejsi byli gospodarze. Po dośrodkowaniu w pole karne Tomasza Gajdy głową uderzył Grzegorz Szymusik i Kacper Tułowiecki z trudem obronił. W dwudziestej czwartej minucie stały fragment dla Polonii. Z rzutu rożnego podał Daniel Ściślak, Gajda wyskoczył wysoko i precyzyjnym strzałem głową zdobył gola. Olimpia miała problemy, by odpowiedzieć. Pomogli jej rywale. Rozgrywali piłkę we własnym polu karnym. Złe podanie przejął Marcin Czernis, a uderzenie Michała Kuczałka obronił Aksel Cholewiński. Bytomianie nie wyciągnęli wniosków, bo za chwilę popełnili ten sam błąd i znów z opresji wybawił ich bramkarz po strzale Czernisa. W trzydziestej piątej minucie w pole karne Olimpii wbiegł Kamil Wojtyra i został sfaulowany przez Kacpra Łaszaka. Poszkodowany ustawił piłkę na jedenastym metrze, strzelił jednak za lekko i Tułowiecki obronił. Najlepszy napastnik Polonii mógł się zrehabilitować jeszcze przed przerwą. Strzelił obok bramkarza, ale Dawid Wierzba wybił piłkę z linii bramkowej. Po przerwie nadal przeważali gospodarze. W pięćdziesiątej szóstej minucie Konrad Andrzejczak podał do Wojtyry, zawodnik Polonii strzelił, Tułowiecki świetnie obronił, tyle że Andrzejczak skutecznie dobił i było dwa do zera. Olimpia kilka razy zaatakowała, ale nie potrafiła trafić w bramkę. Dopiero w osiemdziesiątej szóstej minucie wcelował Radosław Stępień, jednak Cholewiński bez trudu złapał piłkę. W doliczonym czasie Polonia przypieczętowała wygraną. Prawą stroną zaatakował Szymusik, podał do Filipa Żagla, strzał rezerwowego odbił Tułowiecki. Dobitka innego zmiennika Wojciecha Szumilasa była jednak skuteczna i bytomianie pewnie zdobyli trzy punkty. Do Puław z nowym trenerem Dariuszem Rudzkim przyjechał Rekord Bielsko-Biała. Faworytem była jednak Wisła, która znajdowała się nawet w strefie barażowej. To jednak goście zaczęli od mocnego uderzenia. Mateusz Klichowicz, były zawodnik Wisły, dostał podanie na lewej stronie, wbiegł w pole karne, zrobił zwód i uderzył. Jan Szpaderski nie sięgnął piłki i od trzydziestej szóstej sekundy bielszczanie prowadzili. I mieli ochotę na więcej. Z dystansu uderzył Tomasz Nowak, nie trafił jednak w bramkę. Wisła miała inicjatywę, ale niewiele z tego wynikało, bo jej piłkarze grali niedokładnie. W dwudziestej szóstej minucie w polu karnym Marcel Zylla próbował zaskoczyć strzałem Wiktora Kaczorowskiego, jednak bramkarza wyręczył obrońca. Chwilę później Kamil Kargulewicz rozegrał krótko rzut rożny z Marcelem Zyllą. Po dośrodkowaniu Marcin Stromecki głową uderzył tuż obok bramki. Po zmianie stron nadal Wisła próbowała odrobić straty. Zylla z rzutu rożnego rozegrał na bliższy słupek, Bartosz Guzdek strzelił, jednak Kaczorowski złapał piłkę. W odpowiedzi akcja Rekordu. Z lewej strony podał Kacper Kasprzak, Klichowicz przedłużył, a Daniel Świderski z bliska strzelił na dwa do zera.
Mimo straty Puławianie nie rezygnowali. W sześćdziesiątej drugiej minucie dobra akcja Jusufa Mwiny, który wystawił piłkę Gustkowi, strzał napastnika Wisły nogami obronił Kaczorowski. Osiem minut później po podaniu Kacpra Piątka w polu karnym został sfaulowany Guzdek i sędzia zarządził jedenastkę. Okazję wykorzystał Zylla i gospodarze złapali kontakt. Rekord szybko odpowiedział. Po świetnym zagraniu Świderskiego Jakub Kępny miał przed sobą Szpaderskiego, mocno kopnął, jednak trafił w poprzeczkę. Od tej pory Wisła coraz mocniej naciskała, tyle że groźnych sytuacji nie potrafiła stworzyć. W osiemdziesiątej dziewiątej minucie po rzucie rożnym strzelił Patryk Waliś, ale za lekko, by pokonać Kaczorowskiego. Rekord utrzymał prowadzenie i zdobył cenne trzy punkty. Wieczysta przed swoim meczem znała już wyniki pozostałych drużyn ze ścisłej czołówki. Jasne było, że wygrana da krakowianom awans na pozycję lidera. Zadanie nie wydawało się trudne, bo gościli ligowego średniaka Olimpię Grudziądz. Pierwszy kwadrans należał jednak do gości. Tomasz Kaczmarek zagrał do Rafała Kobrynia, ten mu odegrał, strzał obronił Antoni Mikułko, a ostatecznie sytuację wyjaśnił Michał Pazdan. Za chwilę po podaniu z rzutu wolnego za lekko strzelił Damian Kostkowski. W dwudziestej piątej minucie Tomasz Swędrowski zagrał do przodu, jednak Czuma nie zdołał opanować piłki. Wciąż lepsze wrażenie sprawiali zawodnicy Olimpii. Po akcji Filipa Koperskiego strzelił Szymon Krocz i Mikułko musiał interweniować. Sytuacja nie zmieniła się też na początku drugiej połowy. Kacper Rychert sam próbował poradzić sobie z obroną, strzelił jednak w środek i Mikułko złapał. Wieczystej z dużym trudem przychodziło tworzenie okazji. Po podaniu z rzutu wolnego Goku blisko gola był Pazdan, ale źle trafił w piłkę. W pięćdziesiątej drugiej minucie Olimpia wyprowadziła kontratak trzech na dwóch, Koperski rozegrał akcję i nie wcelował w bramkę. W końcu i Wieczysta zaatakowała. Po rzucie rożnym przewrotką strzelił Swędrowski i Kacper Górski musiał wznieść się na wyżyny umiejętności, by obronić. I ponownie okazję stworzyła Olimpia. Tym razem po rzucie rożnym podanie przedłużył Maciej Mas, Koperski strzelił, ale Mikułko zdążył z interwencją. W końcówce przebudzili się gospodarze. Michał Fidziukiewicz zagrał do Goku, ten wypatrzył niepilnowanego Manuela Torresa, jednak Hiszpan fatalnie przestrzelił. Piłkę meczową miała Olimpia. Mas najpierw wygrał pojedynek z rywalem, pobiegł na bramkę Wieczystej i mimo obecności Daniela Mikołajewskiego uderzył. Mikułko uratował jednak Wieczystej remis. Chojniczanka gościła Zagłębie Sosnowiec, w którym po trzech porażkach z rzędu nastroje były kiepskie. Liczyła na zwycięstwo, zwłaszcza że jest drużyną własnego boiska. dziewiętnaście z dwudziestu czterech punktów zdobyła bowiem w Chojnicach. I od początku gospodarze próbowali to potwierdzić. Już w drugiej minucie Patryk Olejnik podał w pole karne, Marcin Kozina opanował piłkę, strzelił jednak niecelnie. Kwadrans później akcję Piotra Marcińca i Andrzeja Niewulisa uderzeniem obok bramki zakończył Kamil Biliński.
Mocną bronią Chojniczanki są stałe fragmenty i w trzydziestej drugiej minucie po rzucie rożnym Tomasz Boczek wygrał z Niewulisem pojedynek kapitanów w powietrzu i gospodarze objęli prowadzenie. I jeszcze przed przerwą chcieli pójść za ciosem. Tym razem wrzutka z rzutu wolnego Mateusza Bąkowicza, a Błażej Szczepanek z linii pola karnego kopnął obok słupka. Na początku drugiej połowy do odrabiania strat zabrało się Zagłębie. Z lewej strony dośrodkował Miguel Acosta, strzał głową Bartosza Borunia odbił Damian Primel, ale przy dobitce Emanuela Agbora już nie zdążył zareagować. jeden do jednego. Po stracie bramki od razu zareagowała Chojniczanka i w ciągu siedmiu minut stworzyła cztery okazje. Najpierw akcję podaniem w pole karne rozpoczął Szczepanek, Jakub Branecki został zablokowany, a niecelnym strzałem zakończył to Maksymilian Tkocz. Za chwilę Kozina poradził sobie z dwoma rywalami, jednak uderzenie z dość ostrego kąta obronił Kacper Siuta. W pięćdziesiątej czwartej minucie źle we własnym polu karnym zagrał Roko Kurtowicz. Strzał Walerisza Szabali, a także poprawkę Jakuba Romaniuka odbił bramkarz Zagłębia. Wreszcie z lewej strony dokładnie dośrodkował Szczepanek, głową uderzył Szabala i gości uratował słupek. Sosnowiczanie odpowiedzieli w sześćdziesiątej drugiej minucie akcją Acosty, ale strzał Hiszpana z małymi problemami złapał Primel. Później obie drużyny bardziej się broniły niż atakowały i spotkanie zakończyło się remisem. Do Jastrzębia przyjechały rezerwy Ł K S-u, które do G K S-u traciły tylko trzy punkty. Gospodarze po zmianie trenera w trzech meczach nie przegrali i liczyli na podtrzymanie tej passy. I już w pierwszej akcji meczu powinni objąć prowadzenie. Szymon Kiebzak podał do Michała Bednarskiego, który miał przed sobą tylko Huberta Idasiaka. Bramkarz Ł K S-u strzał obronił, a dobitkę wybił obrońca. Kwadrans później długie podanie Sebastiana Rogali. Jan Flak był w świetnej okazji, jednak górą Idasiak. Gospodarze zadanie mieli ułatwione od dwudziestej piątej minuty. Wtedy Aleksander Ślęzak sfaulował tuż przed polem karnym wychodzącego na czystą pozycję Kiebzaka i zobaczył czerwoną kartkę. Z rzutu wolnego Bednarski trafił jednak w stojącego obok muru kolegę z zespołu. W przewadze Jastrzębianie jeszcze bardziej dominowali. Oliwier Jakuć uderzył zza pola karnego i z trudem Idasiak odbił piłkę. Ł K S nie tylko się jednak bronił. W trzydziestej siódmej minucie podanie na lewą stronę dostał Keleczukwu, dośrodkował, a Mikołaj Lipień z bliska zdobył bramkę. Po zmianie stron G K S atakował, miał jednak problemy ze stwarzaniem klarownych sytuacji, a strzały mijały bramkę. Kwadrans przed końcem siły się wyrównały, bo Kacper Masiak kopnął Wiktora Kościuka i sędzia wyrzucił go z boiska. Wynik już się nie zmienił i Ł K S wywiózł z Jastrzębia trzy punkty.
Na zakończenie kolejki Podbeskidzie Bielsko-Biała po trzech zwycięstwach z kolei gościło K K S Kalisz, który nie potrafi wygrać od pięciu spotkań. Faworytem byli więc gospodarze. Już w drugiej minucie Linus Rönnberg odebrał piłkę Mateuszowi Gawlikowi, Lucjan Klisiewicz zagrał do Fina, ale strzał świetnie obronił Maciej Krakowiak. Za chwilę z dystansu obok bramki uderzył Lionel Abate. A po rzucie rożnym Mateusza Kizymy Klisiewicz trafił w boczną siatkę. Bielszczanie coraz mocniej naciskali. Po podaniu Kacpra Gacha znów przed szansą stanął Klisiewicz, jednak w ostatniej chwili piłkę wybił mu Gawlik. W trzydziestej siódmej minucie obrońca Podbeskidzia zagrał sprzed linii końcowej, Rönnberg strzelił i znów Krakowiak był na posterunku. Po przerwie obraz meczu się nie zmienił i nadal atakowali bielszczanie. Rönnberg dośrodkował, Abate zagrał do Pawła Czajkowskiego, ten jeszcze odegrał i Klisiewicz z bliska nie zdołał wepchnąć piłki do siatki. Dopiero po godzinie gry K K S stworzył zagrożenie. Indywidualną akcję Mikołaja Chacińskiego zakończył interwencją Jan Majsterek. Podbeskidzie już nie atakowało tak mocno, ale jeszcze miało okazję. Po dośrodkowaniu Gacha głową za lekko strzelił jednak Abate. W osiemdziesiątej drugiej minucie indywidualna akcja Rönnberga, który wbiegł między dwóch obrońców i z około jedenastu metrów przestrzelił. Za chwilę jedna z nielicznych okazji K K S-u. Wiktor Staszak dośrodkował z lewej strony, Bartosz Kieliba wygrał pojedynek główkowy, piłka spadła pod nogi Gawlika i Kaliszanie niespodziewanie objęli prowadzenie. Gospodarze rzucili się do ratowania choćby punktu. W pole karne wbiegł Abate, zagrał na głowę Michała Bednarskiego, ale jego strzał zablokował obrońca i K K S wywiózł z Bielska Białej trzy punkty. Oto wyniki szesnastej kolejki Betclic drugiej ligi. Wieczysta nie wykorzystała okazji, by zrównać się punktami z Pogonią i wyprzedzić ją lepszym bilansem bramek. Wciąż więc prowadzi zespół z Grodziska Mazowieckiego, a na drugie miejsce awansowała Polonia. W strefie barażowej są też Hutnik, Chojniczanka i Świt. Na dole tabeli Skra wskoczyła miejsce wyżej, a aż trzy drużyny mają tyle samo szesnaście punktów. W czołówce klasyfikacji strzelców samodzielny lider Daniel Świderski z Rekordu strzelił trzynastą bramkę i odskoczył od Kamila Wojtyry z Polonii i Michała Głogowskiego, którzy mają po jedenaście trafień. W ostatniej kolejce najciekawiej powinno być w Krakowie, gdzie Hutnik podejmie Podbeskidzie i Sosnowcu, do którego przyjedzie Polonia Bytom. Na skróty z tych i pozostałych spotkań zapraszamy do kolejnego wydania magazynu Betclic drugiej Ligi. Tymczasem zasubskrybujcie nasz kanał, by być na bieżąco ze wszystkimi wydarzeniami.